Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich oglądających, a także tutaj wszystkich, których filmuję i ci, którzy stoją tutaj obok również. A strona do pokazania, zanim skończę ten film, to powiem www.pokazyrycerskie EU, Unia Europejska.
Tak.
O, tu są tacy panowie bardzo mili.
Konwent Świętego Piotra z Olsztyna.
O, już pan powiedział właśnie skąd, ale ja powtórzę, bo to może nie będzie słychać. Konwent Świętego Piotra z Olsztynka.
Tak, będą podpłomyczki.
I panowie tutaj
Już kolega ciasto robi podpłomyki.
właśnie powie pan, jak to się robi.
Placuszki tak zwane jak na pierogi. Dokładnie. Mąka, woda i sól.
Na takim palenisku oto jest jakby taka blacha, jak dobrze to mówię?
Tak, jest to blacha do pieczenia. Czyli tak zwana patelnia.
Tak. I to tak fajnie wygląda. I na tej oto patelni kładzie się uformowane ciasto w ten sposób.
Placki.
Tak, takie placuszki się robi.
Rozwałkowuje się to robi.
Na razie robię ciasto. Jak robię ciasto, to potem biorę małą porcję tego ciasta, rozwałkowuję na cienkie
Plasterki.
plasterki i wykrajam kółeczka.
Takim urządzeniem oto.
Kubeczkiem średniowiecznym do picia.
A czy to jest tylko sama mąka i woda?
Mąka, woda, sól.
Sól
Ja dodaję trochę oleju, żeby nabrało to plastyczności.
Dobrze. I wtedy te takie placuszki formowane kładzie się na tej blasze.
i piecze i zjada.
No i tutaj zostało tylko o tyle, co zostało i nie ma.
Z dżemikiem, a
Ja zjadłam.
o, tu jest jeszcze
O. <laughs> No ale nawet tutaj można z dżemem i z miodem sobie posmarować. Jest fajnie. Ale tu jeszcze właśnie te stowarzyszenie, bo tak można was nazwać?
Nie, nie jesteśmy stowarzyszeniem.
Jesteśmy bractwem rycerskim.
A Bractwem Rycerskim, przepraszam.
Nie mamy formy prawnej.
A. To Bractwo Rycerskie. O kurczę. Nie mogę teraz mówić, bo taka fajna piosenka leci. Fajna dosyć. Można tańczyć. Ale tutaj też pani taka jest w stroju. Super. O, fajnie, super jest. I takie do stroju. Ale ładnie. I tu taka zbroja. O, taki rycerz sobie tu stoi. I fajnie. Szkoda, że nie można się przebrać w sukienkę. Bym się chętnie przebrała w sukienkę i potańczyła. O, a mogę tutaj panią pokazać na filmie? Ale tak, że może się pani... Oho, tutaj...
Chodź tutaj trochę w moją stronę.
Aha, dobra.
O.
O, nawet nożami rzucają. Ja dziękuję, ja muszę z tej linii noży zejść. Aha.
Łapać bakcyla.
A i też na takim koniku się przemieszczają. Przepraszam, bo tutaj już to nawet chyba zakończę. A to wszystko jest nad małym jeziorakiem, przy takim kamieniu, gdzie można włożyć do niego rękę. I ja jak włożę ją, to nie wiem, czy wyjmę. <laughs> Ale wyjęłam. To taki piękny, duży kamień. No i jeszcze pożegnajmy się raz z Bractwem Rycerskim.
Ale to sygnał, ale ta zapora typowo krzyżacka z płaszcza, to ilu rzemieślników ją oglądało.
Dziękuję wam bardzo, dziękuję.
Proszę.